Chciałbym życzyć wszystkim naszym kibicom zdrowych, wesołych i spokojnych świąt wielkanocnych. Dużo zdrowia, radości, uśmiechu na twarzy i wszystkiego dobrego w tym okresie.
It'll be a good Easter either way, and then, to everyone else, enjoy your time with your family and happy Easter, y'all.
No to abyście spędzili je z rodziną w najbliższym gronie. Dużo zdrowia na pewno i to tyle chyba.
Happy Easter to all the fans, all the Czarni fans. We appreciate all the support throughout the season. Can't wait to see you guys for the playoffs.
Best wishes to all the Czarni fans this Easter. Hope you stay healthy and safe.
Wesołych świąt spędzonych właśnie z rodziną i smacznego jajka.
Zdrowych, wesołych świąt wielkanocnych dla wszystkich. Kibicujcie nam w playoffach. Do zobaczenia.
Best wishes, Czarni fans. We can't wait to see you guys next week.
Happy Easter.